Witamy Was w naszym kolejnym materiale pod tytułem Pytania i Odpowiedzi, który jest póki co, bo dopóki czegoś nie wymyślimy, a chyba już nie wymyślimy, ale okej. Kilka pytań znowu z Waszej strony, kilka odpowiedzi z naszej. Zaczynamy. Xazax, jakie sztuki walki ćwiczyłeś?
Kickboxing.
<laughs> Dobra, może wyjąć szczenę z ja, dlatego introduction było moje. Na jakim sprzęcie nagrywacie i renderujecie?
Na komputerze.
<laughs> Wyczerpująca odpowiedź. On nie zna swoich specyfikacji.
To znaczy tak. Procesor 1.6 Duo, karta graficzna Nvidia 512 mega. Co tam?
Żeś się nauczył te.
Nie, nie nauczyłem. Giga RAMu i programem Camtasia najczęściej.
Frapsem.
Frapsem. No wiadomo, standardowe.
Standardowe. Kibi, czy będziesz na Woodstocku? Nie, nie będę, bo nie lubię takich imprez dużych, a jedyny zespół, który stamtąd ewentualnie mógłbym chcieć zobaczyć, to jest Anti-Flag i... Nie, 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 nie. Fajnie. Kto wyjdzie z grupy na Euro?
Wątpię, że Polacy.
Z której grupy? Z naszej?
No chyba znaczej. Podejrzewam, że Rosja i Grecja bądź Czechy.
No nie wiem. Ja bym bardzo chciał, żeby Polacy, ale póki co zapowiada się, że faktycznie faworytem grupy są Rosjanie. Uff, no.
Kacapy.
Pacaki. Czy graliście kiedykolwiek w Wolfenstein Enemy Territory?
Ja grałem tylko w Return to Castle, ale Enemy Territory to był jakiś dodatek albo nakładka.
To był mod, tak.
Mod. Nie, to nie grałem.
Znaczy osobny mod. Ja grałem chwilę, nie podobało mi się. Zdecydowanie, jeśli chodzi o jakieś tam strzelanki, wolałem pograć sobie w Quake'a trójkę albo w Unreal Tournament. Były lepsze. Czy będziesz nagrywał gry z Adamem?
Czy będziemy let's play z Adamem? Zobaczymy. Nie, to jeszcze nie jest nic powiedziane, że nie, że tak. Jakby nadarzy się okazja, to czemu nie?
Ja nie będę. Jaka była wasza pierwsza gra na PC?
A pierwsza gra na PC? Demo Diablo.
A pełna wersja?
Pełna wersja? No kurczę. Hunter Haunted.
A, mówiłeś o tym. Tak, moja pierwsza gra na PC, jaką miałem, to dostałem z pierwszym komputerem Die Hard Trilogy, czyli po polsku Szklana Pułapka.
Tak, mówiłem o tym w jednym vlogu.
Czy gry RPG to słabe gry?
Nie. To chyba była wbita do mnie.
To było dziwne, dziwnie, dziwnie zadane pytanie troszeczkę. Wiadomo, że są słabsze tytuły z tego gatunku, ale nie można przecież aż tak generalizować i powiedzieć, że wszystkie gry RPG są złe.
No, każdy lubi jakiś tam gatunek, prawda?
No dokładnie. Według tego, kto lubi strzelanki czy tam wyścigi, powie, że RPG są słabe, bo po prostu mu się nie podobają. To jest jego subiektywna ocena. Xazax kocha gry RPG, ja wolę strzelanki. Proste.
Kiedy zobaczymy koop w WoWa?
Koop WoWa?
Jak ja go zainstaluję?
No i wtedy gramy.
Wtedy gramy.
Mamy parę ciekawych pomysłów, których nie zdradzimy.
Znaczy to są jego ciekawe pomysły, według mnie... No dobra. Jaki jest wasz ulubiony film? Znaczy nie, wspólnego nie ma.
Wspólnego nie?
Może seria Star Wars z tego.
Nie, nasz wspólny ulubiony film to mógłby być Clerks Sprzedawcy.
O! Super, tak.
No to byliśmy na romantycznym seansie w kinie, we dwójkę. Uśmialiśmy się jak cholera i do dzisiaj dobrze to wspominamy ten film.
Często do niego wracamy nawet.
Tak.
A osobno?
Osobno mój ulubiony film, kurczę, no ciężko. Mam bardzo dużo, bardzo dużo filmów lubię, no ulubionego filmu jako jednego nie mam chyba. Bardzo lubię, z takich pojedynczych tytułów bardzo lubię Armageddon, Zielona Mila. No kurczę, nie będę wymieniał, bo tego jest masa, masa, cała masa.
Żywe trupy. Zdecydowanie. Znaczy nie, no śmieję się w tym momencie.
Patrz.
Ja też. Jak jeśli miałbym wybrać jeden, to chyba Ojciec Chrzestny, część pierwsza. No, film już starszy, ale bardzo fajnie zrealizowany, fajnie pokazujący wszystko.
No, dobre filmy też.
Świetna rola Marlona Brando przede wszystkim, Ala Pacino. Fajnie, super.
Można powiedzieć, że oboje mamy takie gusta, że jak jest dużo takich dobrych produkcji, to ciężko wybrać wśród jakichś tam filmów, które są już jakąś klasyką, czy no ciężko, ciężko, ciężko wybrać ten jeden wśród tylu perełek.
Kiedy ciąg dalszy Silent Hilla?
Kiedy nadarzy się okazja?
Coś nam się zapomniało ostatnio o tej serii.
Nie, nie zapomniało, czasu nie ma, wiesz, ty wpadasz, nagrywamy i uciekamy, nie.
Trzeba ją... No wiem, czekam. Póki co będzie niedługo, pewnie, jeśli nagram go jeszcze raz, bo mi się dźwięk nie nagrał. Drugi odcinek mojego Land of the Dead. Czy planujecie coś na 100 widzów, na 100 subskrybentów?
Na razie w planach nic nie mamy, ale na pewno coś będzie, coś będzie.
Coś będzie, no. Nie można przecież takiej okazji odpuścić, prawda?
No.
Pewnie dostaniecie materiał z naszej najebki. Ostatnie pytanie. Co sądzicie o kibolach?
Ja jestem kibolem i jestem zajebisty.
Znaczy, co sądzimy? Okej, ja potrafię zrozumieć, rozumiem fanatyczne kibicowanie klubowi. Okej, jeśli ktoś to faktycznie lubi, jeśli to się w pewnych granicach zamyka. A nie ładowanie się po twarzach czy cokolwiek takiego, bo to jest...
Wiesz, będąc kibolem nikt ci nie każe ładować się po twarzach, to jest twój wybór.
Nie, tylko to jest tylko... Dlatego ja mówię, ja szanuję ludzi, którzy mają faktycznie pasję w tych klubach, wiesz, bawią się tym, ale a nie idą po prostu się trzaskać, bo to nie na tym chyba polega, przynajmniej tak mi się wydaje.
No ale to jest, wiesz, to jest ich sprawa, no i ten, nie? Ty możesz być kibolem, nie musisz iść się bić.
To jest ich sprawa, tylko potem idziesz na stadion, nie czujesz się bezpiecznie, no z rodziną czasem ciężko byłoby iść na stadion, nie?
No, chyba
Tak mi się wydaje. Ja nie mówię, że wszędzie, ale no są takie sytuacje, nie?
nie. No nie w tych czasach.
No ja nie wiem.
No nie wiesz.
I tu macie nasze odmienne opinie na różny temat. Okej, to były wszystkie. Szybko poszło.
Wszystkie? Uuu, dobrze.
To dawajcie więcej. <laughs>
<laughs> Żeby te odcinki były dłuższe, bo my będziemy więcej o tym gadać, to co? Kiedy odcinek następny Saiyajina? <laughs> Może się zastanówmy. <laughs> Nie no. Dziękujemy za pytania, to znaczy dziękujemy. No, staramy się w miarę rzetelnie na to odpowiedzieć i w miarę <coughs> usatysfakcjonować
Usatysfakcjonować.
was. <laughs> High five.
Właśnie, trzeba high five'a wypuścić.
No, dobra, już dasz mi powiedzieć na razie.
Nie, a czemu się żegnasz? Przecież to jest krótkie.
A ile to ma minut? 6. Przy skróceniu.
Dobra, czekaj, jak wyjdzie na 7, to się żegnamy.
Dobra, nie przedłużamy.
Na razie.
Na razie.